Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a dzisiaj nietypowy gość w Co tam u Jagiellonii, bo będziemy rozmawiali z Sebastianem Łukaszewiczem, który, jak Państwo widzicie, plakietkę, właściwie znaczek Jagiellonii ma w klapie, przypinkę Jagiellonii ma w klapie, to znaczy, że tematem będzie Jagiellonia, a i to, co kibice chcieliby zobaczyć, a w zasadzie nie zobaczą, a na pewno nie za darmo.
Przypinkę.
Sebastian, krótkie pytanie. Słyszałem, że podobno narobiliście ogromnego zamieszania i wielkiego apetytu. To kiedy będzie można obejrzeć mecz za darmo? I jaki?
Mam nadzieję, że już w drugiej kolejce, jeśli pan marszałek Szymon Hołownia, a powinna mu leżeć Jagiellonia na sercu, w końcu został wybrany przecież z Białegostoku, odstąpi od konsultacji społecznych dotyczących tego projektu ustawy o wpisaniu Ligi Konferencji do wydarzeń ważnych społecznie, czyli do tego katalogu, który jest w ustawie, że te mecze muszą być za darmo w paśmie otwartym. To mam nadzieję, że od drugiej kolejki już zobaczymy mecze Jagiellonii w paśmie otwartym i każdy kibic, który nie pojedzie za Jagiellonią, a zostanie w Białymstoku, będzie mógł obejrzeć taki mecz.
Bo mówiąc wprost, trzech posłów, za chwilę Sebastian opowie o szczegółach tej inicjatywy, odkryło, że kiedy uchwalano ustawę medialną, Ligi Konferencji nie było. I to była przyczyna, dla której Liga Konferencji nie została wpisana do liczby tych wydarzeń, które powinny być oglądane za darmo. Tak się złożyło, że wszystkie cztery polskie ekipy wylądowały w tej Lidze Konferencji. No i jakbyście Państwo chcieli obejrzeć, a nie chciałoby się Wam pojechać gdzieś daleko, albo zabrakłoby biletów na ulicy Słonecznej, a to też się zdarza, bo te bilety rozchodzą się jak ciepłe bułeczki, no to nie ma, przebacz, trzeba zapłacić dla Polsatu.
Zgadza się.
I powiedz mi, jak to się stało, że nikt do tej pory tego nie zauważył.
To znaczy ja to zauważyłem już w ubiegłym roku, tylko byliśmy, chyba to był mecz z Kopenhagą, gdzie pamiętamy padła bramka w ostatnich minutach meczu.
Mhm.
Już myślałem, że po prostu nie ma sensu składać na dwa mecze tego projektu ustawy. Poza tym nie zarezonuje też tak to medialnie, jak to rezonuje dzisiaj. W związku z tym postanowiliśmy to przed rozpoczęciem tego sezonu zrobić. Tak naprawdę ta ustawa o radiofonii i telewizji jest nieaktualna nie tylko jeśli chodzi o Ligę Konferencji Europy, Ligę Konferencji, bo taka jest oficjalna nazwa, ale też o pozostałe nazwy rozgrywek, no bo jest tam napisane jeszcze Puchar UEFA, a nie Liga Europy, tak jak jest to dzisiaj. No i postanowiliśmy dodać do tego artykułu 20b wspólnie z kolegami, również kibicami innych drużyn, Zbigniewa Hoffmana, zaangażowanego kibica Lecha Poznań, Marcina Warchoła, profesora posła Marcina Warchoła, który jest zaangażowanym kibicem Legii Warszawa, właśnie zapis o Lidze Konferencji Europy, no bo nie ma co ukrywać, że jest to historyczny sukces polskich drużyn. 4 drużyny w Lidze Konferencji. W rozgrywkach europejskich to się nigdy nie zdarzało, stąd ten pomysł, żeby postarać się o to, żeby te rozgrywki, te mecze naszych ukochanych drużyn były w paśmie otwartym, dostępne dla wszystkich kibiców w kraju.
A to chyba pierwsza taka współpraca między kibicem Jagiellonii a kibicem Legii, bo do tej pory to oni raczej współpracują ze sobą, ale w zupełnie innym zakresie.
To prawda, no jakby Marcin doskonale wie, że gdzieś jestem oddany Jagiellonii blisko sercem, no to ta wpinka nie jest tylko tutaj na klapie, bo chcę sobie pobrelować, ale kibice doskonale wiedzą, że bywam i na wyjazdach i często prawie na każdym meczu na Słonecznej wyjazdów z Jagiellonią w ubiegłym sezonie w Lidze Konferencji miałem chyba 4 czy 5 w Europę. Mam nadzieję, że w tym sezonie również uda mi się troszkę pojeździć, jeśli czas pozwoli. Wielki szacunek dla tych wszystkich kibiców, którzy tak naprawdę jeżdżą, bo to są ogromne koszta, często kosztem nie jednej zwady z żoną, z dziewczyną trzeba poświęcić się i pojechać za ukochaną drużyną, więc wielki ukłon do tych wszystkich, którzy za Jagiellonią jeżdżą. No ale mimo wszystko jakby no, ten poziom parlamentarny wymaga współpracy, mimo że Marcin był mecz z Legią zresztą na tym posiedzeniu Sejmu, nawet w tym tygodniu przecież ja byłem na trybunie gości, przyszedłem zaraz po posiedzeniu Komisji Obrony Narodowej na trybunę gości. Kolega poseł Marcin Warchoł i inni koledzy posłowie stali po drugiej stronie, czyli na Żylecie. No ale ta sprawa wymaga jednak współpracy ponad gdzieś tam tych animozji klubów i myślę, że uda się doprowadzić tą sprawę do końca. Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że marszałek Hołownia odstąpi od konsultacji tych 30-dniowych zasad, które wprowadził w Sejmie i skróci nam czas tych konsultacji, bo tu tak naprawdę nie ma co konsultować w tej ustawie, no po prostu jest proste postanowienie do dodania w ustawie, czyli artykuł 20b, że Liga Konferencji jest wydarzeniem o znaczeniu ważnym społecznie, ważnym w odbiorze mieszkańców Polski i kibiców.
No dobrze, dla przeciętnego kibica to jeszcze niewiele powie. Powiedz mi, co tak w praktyce będzie oznaczało, kiedy podniosą parlamentarzyści rękę, mam nadzieję, że tak się zdarzy, i ten projekt wpłynie szybko do laski marszałkowskiej.
On już wpłynął wczoraj, tak.
On wpłynął, przejdzie, zostanie nadany mu druk, zostanie mu nadany numer. Powiedz mi, jak to będzie wyglądało, bo to, co nasi kibice chcieliby usłyszeć, to jak to będzie wyglądało i jakie są szanse, że to przejdzie i kiedy zaczęłoby to działać?
Ale mówisz o samym procesie legislacyjnym, czy o tym jak to będzie
Mówię o tym, jakie są procedury, jak to i jakie te młyny sejmowe będą mełły.
sejmowe? Musi się odbyć pierwsze czytanie projektu ustawy, musi to przejść przez komisję, później musi iść do Senatu i na biurko pana prezydenta. Chyba że taki wytrych też jest możliwy i będziemy go próbować zrealizować. Do tych wszystkich pakietów niby deregulacyjnych Donalda Tuska, które obecnie się dzieją, będziemy próbowali dopisać również do jednej z ustaw właśnie zmianę w ustawie o radiofonii i telewizji, dopisując ten artykuł 20b, już słynny, wspominany trzeci raz chyba, i skrócić w ogóle proces, czyli nie będzie potrzebna nowelizacja, tylko w samym pakiecie ustaw deregulacyjnych, który forsuje ta obecna koalicja, gdzieś spróbujemy to dopisać. Mam nadzieję, że to zostanie poparte, bo myślę, że nasze drużyny, a szczególnie Jagiellonia, bo jesteśmy w Białymstoku, zasługują na to i kibice Jagiellonii zasługują na to, żeby oglądać mecze w paśmie otwartym, a nie w kanałach kodowanych telewizji Polsat.
Czyli tak przy bardzo optymistycznej wersji to jest szansa, że już moglibyśmy obejrzeć jeszcze w tym roku te mecze?
W tym roku jak najbardziej to jest możliwe. To zależy, tak jak mówię, od większości rządzącej, czyli od Donalda Tuska i Szymona Hołowni, Władysława Kosiniaka-Kamysza. To nie jest nic partyjnego, nie jest nic politycznego, szanowni państwo. No to jest po prostu zmiana, która ma się przyczynić do tego, że każdy kibic w Polsce, bo i Jagiellonia, i Legia, i Raków, i Lech mają kibiców nie tylko w swoich miastach, ale w całym kraju, będą mogli po prostu oglądać te mecze. To nie wymaga żadnego sporu politycznego, nie budzi kontrowersji, więc stąd ten pomysł, który zainicjowałem, żeby to szybko zrealizować.
No dobra, jakie są szanse na to, że to zyska wsparcie powiedzmy poza polityką? Ty pytałeś kogoś w kuluarach z partii obecnie rządzących, czy czują się kibicami?
Wiem, że wielu kolegów gdzieś chodzi na mecze, przynajmniej z Prawa i Sprawiedliwości. No, Zbyszek Hoffman jest zagorzałym kibicem Lecha Poznań, Marcin Legii Warszawa. Są inni również, którzy chodzą na mecze innych drużyn w innych częściach kraju. Po tamtej stronie tak, rozmawiałem z parlamentarzystami Konfederacji, między innymi oni nie widzą tutaj żadnego problemu i również poprą tę ustawę. Kolega Marcin Warchoł rozmawiał z Tomaszem Zimochem, już byłym posłem Polski 2050, teraz posłem niezależnym, znanym komentatorem sportowym. On również z chęcią się do tego przychyli. Będziemy szukali tego ponadpartyjnego porozumienia, chociaż mówię, no tutaj chyba dla każdego jest oczywiste, że te mecze powinny być w paśmie otwartym, bo ta ustawa jest po prostu nieprzystosowana do dzisiejszych czasów.
No dobra, to pytanie, wiesz, Lechia nie gra, czy prezydent to podpisze?
Myślę, że podpisze, tak. No, prezydent jest kibicem Lechii Gdańsk, ale myślę, że tak, pan prezydent Karol Nawrocki na pewno podpisze taką nowelizację.
No dobra, to ostatnie pytanie, które jest z tym związane do ciebie osobiście. Nie boisz się, że nie zaczną cię zapraszać do Polsatu?
Nie, nie boję się. Generalnie skutków finansowych nie rodzi to żadnych dla Skarbu Państwa, dla budżetu państwa. Kluby również nie stracą finansowo na zmianie tej ustawy. Jeśli Polsat wpuści to do pasma otwartego, to będzie przecież mógł uzyskiwać również więcej z reklam w paśmie otwartym niż w tym zamkniętym, no bo wiadomo, że gdzieś tam bilansują pewnie te koszta przez to, że ludzie wykupują te pay-per-view czy pakiety dodatkowe cyfrowego Polsatu. Myślę, że nie przestaną mnie zapraszać do Polsatu. Wczoraj byłem, to już było po złożeniu tego projektu ustawy u redaktora Agnieszki Gozdyry wieczorem, więc chyba wszystko jest okej.
Proszę Państwa, no to pozostaje nam tylko trzymać kciuki za to, żeby się powiodło, żeby się posłowie kopnęli. Nie wiem, czy z naszego regionu którykolwiek z posłów jest kibicem. Nie zauważyłem.
Myślę, że tak. No, mogę mówić o posłach Prawa i Sprawiedliwości. Kazimierz Gwiazdowski jest członkiem Komisji Sportu, jest na pewno bardzo zagorzałym kibicem Jagiellonii Białystok. Nie wiem, jak pozostali. No myślę, że Krzysztof Bosak również nie będzie miał nic przeciwko, żeby, mimo że jest z Warszawy, startował z Białegostoku, nie będzie miał nic przeciwko, żeby poprzeć ten projekt. Jest naprawdę dużo kibiców sportu. Jest nawet drużyna parlamentarna sejmowa, która gra w piłkę nożną, spotyka się przy okazji każdego posiedzenia Sejmu. No, piłka nożna jest naszym sportem narodowym, nie ma co ukrywać i mówię, nie ma tutaj żadnego projektu politycznego, to jest projekt po prostu skierowany do ludzi, do kibiców i mam nadzieję, że uzyska ogromne poparcie.
Proszę Państwa, ciśnijcie parlamentarzystów i tych naszych, i tych spoza naszego województwa. Niech popierają, niech głosują, niech to faktycznie będzie ponad podziałami, bo sport powinien łączyć ludzi, a Jagiellonia jest dobrem wspólnym nas wszystkich. Sebastian, dzięki za pomysł i za inicjatywę, bo to się rzadko zdarza, proszę Państwa, żeby polityk wymyślił coś pożytecznego, nie obraź się, najczęściej praktycznego, bo najczęściej to, co tworzą, to jest coś, czego my kompletnie nie rozumiemy i nie do końca wiemy, jak się to stosuje.
Dzięki. Praktycznego może, tak. No.
Tu cel jest szczytny, pomysł sensowny, a ja cieszę się, że mogłem Państwa poinformować i zapytać naszego gościa, dlaczego to jest płatne i co się stanie, kiedy przestanie być płatne. Myślę, że po tej rozmowie już wiecie. A ja proszę o lajki, subskrypcje, udostępnienia. Jak chcecie Państwo śledzić losy inicjatywy, Sebastian na swoim profilu TikTokowym, Facebookowym <laughs> i wszystkich innych mediach społecznościowych będzie to stale relacjonował, a my będziemy z nim w kontakcie, żeby się dowiedzieć w końcu.
Tak, zachęcam do śledzenia.
Jest inicjatorem, więc będzie miał wiadomości z pierwszej ręki. Dziękuję serdecznie, Przemysław Sarosiek.
Dziękuję bardzo.
Partnerem portalu jest firma Diadom. Okna i drzwi. www.diadom.pl. Partnerem portalu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. www.jazbud.pl. Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.